Nagrywamy. Siemano, witam wszystkich. Dzisiaj nagrywamy filmik z Krzyśkiem.
Dzień dobry.
Gdzie zagrasz, Krzysiek?
Hacerem. Teraz ja sobie zagram hacerem, ty będziesz musiał wybrać coś innego. Poprzednie dwa odcinki ty nim grałeś, więc teraz będzie coś innego.
Nie.
Jak szybko mnie zestrzelą, to niestety, ale będziesz musiał grać na czymś innym. Okej.
Mi się ta decyzja nie podoba.
Wszystko fajnie się nagrywa. Zobaczymy, jak tam będzie później. Na razie mamy fajne, fajne opcje. Troszeczkę może jeszcze podgłośnimy mikrofon, bo widzę, że czasami nie zbiera jakoś super, a przesterów dalej nie ma. Więc okej, mamy wszystko ustawione. Pewnie mapka już się odpaliła i za chwileczkę startujemy.
Gdzie jedziesz?
A jeszcze nie wiem, gdzie pojadę, zaraz się okaże. Tutaj na razie widzę, jakiś angielski mnie próbuje zepchać. Gdzie pojadę?
Coś to jak będziesz zmieniał kierunek strzału, czołg będzie się przestawiał na boki.
A spróbujemy się gdzieś schować.
Ej, jak...
Może tam gdzieś dalej taki, albo tutaj na tą następną górkę.
Krzysiek, powiedz, jaki jest twój ulubiony czołg, który obecnie masz?
Nie wiem, chyba Hacer, albo ten niemiecki PZ3 chyba, czy jakoś tak się nazywa.
Chodzi o ten średni niemiecki.
Tak. Już widzę, że ktoś się pojawił. W końcu już jest pierwsza ofiara. Tu przez chwilę. Dobra, ale ja sobie tak stoję na samym środku. Mi się gdzieś schował na górce.
Na przykład tu?
No ale boję się, że mnie zaraz tutaj gdzieś wyhaczą z tych krzaczorów.
Przy górce.
Ten miał głos normalnie, jakby traktor jechał.
No.
Taka podpowiedź dla was, że czasami jak jesteście początkującymi, fajnie widać, gdzie jest czołg, jak się obraca, tak jak ja przed chwilą zrobiłem taki błąd, że drzewo upadło. Czasami warto zwrócić uwagę, czy czasami... O, już mnie tutaj gdzieś próbował któryś złapać.
Ja jak byłem słabym graczem, nie zwracałem uwagi, że upadają drzewa, ale i przez to zawsze przegrywałem, a teraz już na to zwracam uwagę i częściej wygrywam niż przegrywam, ale przegrywam.
Wow!
Jak ci gość...
No to mnie japoński rozwalił, że tak powiem. Dobra, to teraz nie będziesz grał Hetzerem, tylko czymś innym.
Trudno! Czasem trzeba zagrywać.
A mówiłem przed chwilą, że jak wejdę na tą górkę, to że mogą mnie szybko rozwalić i nie miałem już gdzieś za bardzo gdzie się schować. Trzeba było jechać obrzeżem mapy i tam się gdzieś ustawić.
Ty sam tam jechałeś.
No. Bo teraz jeszcze musimy w bitwie 2000 uszkodzeń i będziemy mieli skończoną misję.
Ja zagram sobie innym. No, to będzie raczej trudne. Zagram sobie. Może działem. Spróbuję. Jeśli będzie miasto, to świetnie. Nie no, nie powiem. Nie powiem, że nie. Bardzo, bardzo lubię grać miastem na dziale samobieżnym. O, klasztor. Też fajnie. Wiem, gdzie się chowa działem samobieżnym na klasztorze. Oj, wiem i nie chowa się. Chowa się lekko w słabym miejscu, ale nie widzę. O nie, ta strona. Tam po tamtej stronie jest tam taka wieżyczka i tam jak wjedziesz na jej ogródek jest dobre miejsce. Ale działem samobieżnym też czasem warto się tam schować. Gdzieś tam gdzieś blisko bazy.
I tutaj bym się schował zaraz, tylko wycofał sobie w te drzewa z tyłu, schował.
Tutaj o! Ja chcę jeszcze mieć kryjówkę, jakby ktoś chciał mnie rozwalić. Czasem dobrze mieć taką kryjówkę.
Tam wjeżdżam, które jest w granicy mapy, tam są
Wiem, tam jest jedna miejscowa fajna na działo, ale mi się tam nie za dobrze gra. To gdzie jest nasze działo? Ej, tutaj gość działo się chowa. Prawda?
dalej.
Tutaj?
Niżej teraz. Gdzieś on.
Czekaj.
Ustaw się tylko. Płasko. Patrz, krzaczory.
I shift.
Krzaczory, bo jest wystawione.
Teraz?
Daj mi sobie to. A? Dobra jest. O. Raz, dwa.
Teraz mogę jechać. Poczekaj, aż się... O.
To działo by trzeba było, jak sobie chciałem grać. Działo, tak naprawdę.
Nie, za bardzo nie lubię grać działem, ale jeśli jest miasto, to dział samobieżny to fajna maszyna. O, ale gościu z góry, dobrze gościa. Przy bazie, przy bazie. Raczej się nie uda mi przed.
Jest wsparcie już z drugiej strony, więc żeby ci się działo załadowało.
Tutaj. Tak.
No to tutaj.
Waliłbym tego najbardziej z tyłu.
Stoi.
Co to ma być za zew? Ktoś do mnie jedzie?
Nie. Kończ sobie.
Na G? Dobrze mi się nie gra na G, ale okej. Nie.
Nie, to jest ciebie.
No. Ale wiem, że teraz będzie trudno coś tutaj ugrać.
Ja sobie do ciebie, przy samym tym. Miałeś go, miałeś go.
G.
Strzał.
Już po mnie. Mówiłem, że już po mnie.
Koniec.
Nie lubię grać działem samobieżnym. Jeśli tak jest taka mapa.
Także dziękujemy za kolejny filmik. Fajnie, że byliście z nami.
Pa!
Do usłyszonka. Wychodzimy z bitwy. Zaraz zobaczymy jeszcze, co tam przy poprzedniej, jak dostaliśmy bęcki, co tam się wydarzyło, czy w ogóle jakieś statystyki weszły. Zwycięstwo. O, no z poprzedniego było zwycięstwo, mimo że tam niewiele się działo, no ale to zablokowane uszkodzenie miałem. Dobra, to tyle. Tyle na temat.
Poczekajmy chwilkę.
Do usłyszonka.
No. Okej.